Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w kolejnym filmiku z naszej pracowni Igłą i Nitką z Żychlińskiego Domu Kultury. Dzisiaj pokażę Wam, jak w prosty sposób można zrobić świąteczną myszę z jeansu. Do tego będą nam potrzebne dwa kolory filcu, biały i czerwony, jeansowy jakiś materiał, mogą być ze spodni, sznurek jutowy, centymetr, jakąś element dekoracyjny, koraliki białe i czerwone, mogą być też guziczki, pomponik i czarną mulinę. Może być biały i czarny marker. I oczywiście wypełniacz. Jeżeli ktoś nie ma wypełniacza, można zastosować na przykład wełnę i klej na gorąco. Ja tutaj zrobiłam wcześniej takie foremki na te myszki. One mają długości 20 cm na 10. To jest na tą większą myszę, a na tą mniejszą mamy 14 cm na 7. Zaczynamy od jeansu. Wycinam sobie dowolny kawałek materiału, na którym zaraz przyłożę sobie foremkę i wytniemy taki właśnie trójkącik. Muszę mieć dwa takie kawałeczki. Gdy już mamy coś takiego wyciętego, przykładamy sobie szpileczkami tą wcześniej zrobioną foremkę i wycinamy takich trójkącików dwie sztuki. Oczywiście ja tu zrobiłam tą foremkę tak, że musimy sobie dodać teraz na wszycie tak po pół centymetra. To wycinamy sobie, zaraz pokażę. W ten sposób. Taki zapas materiału. O, coś takiego. To wycinamy teraz w takiej postaci dwa razy.
Wycinamy teraz drugą. Dobrze. Za czym to zszyję, to podszykuję właśnie elementy, które będą nam potrzebne do zrobienia nóżek i rączek. Dobrze. Odpinamy szpileczki i mamy takie właśnie dwa trójkąty, które musimy zszyć po krawędzi. Po prostu po tych dwóch krawędziach to zostawiamy. Ale to później. Teraz z czerwonego filcu musimy wyciąć czapeczkę. Składamy filc i wycinamy czapeczkę. Też taki trójkącik. Wycinamy trójkącik. Teraz go zmierzymy. On tak gdzieś będzie miał 8 cm na 16. Też zszywamy to i wywracamy na drugą stronę. Ze sznurka jutowego musimy zrobić rączki. Wycinamy sobie właśnie długość, zaraz właśnie zmierzymy. Wycinamy gdzieś tak 20 cm. Taki sznureczek jeden. To będzie na rączki. I nakładam korale. Czy ktoś ma tam na zbyciu w domu. Jak nie, to mogą być inne, coś innego. Wkładam, przeciągam w ten sposób i zawiązuję na koniec supełki. To będzie nasza jedna rąsia. I wkładam drugie. Tak zrobimy tak samo z nóżkami, tylko że dłużej. To będą nasze rączki w takiej postaci. Wycinamy kolejny kawałeczek sznureczka. Na rączki był 16, teraz zrobimy gdzieś na 22. I robimy to samo. Taka sama zasada tego. Przekładamy.
Trochę ciężko przechodzi. O. Dobra. Mamy jedną. Tak. I zaraz włożymy drugi. Już będziemy mieli gotowe nóżki. W takiej postaci. To będą nóżki. Potrzebny nam też będzie jeden czarny koralik na nosek. I teraz musimy to poszywać wszystko. Zszywamy ten trójkącik. Po zszyciu tego wycinamy nadmiar tego materiału i wywracamy to na prawą stronę. Dobrze. Wywracamy to na prawą stronę w ten sposób. Powstało nam coś takiego. Robimy to samo z czapką. Też zszywamy przy krawędziach. No. Wyrównujemy. Coś takiego. Gdy wywróciliśmy już nasz korpusik, robimy to samo z czapeczką. Wywracamy to na prawą stronę. Pomożemy sobie tutaj nożyczkami. O, i mamy tutaj czapkę. Kolejne. Bierzemy kordonek. Wycinamy sobie takie niteczki na wąsy. To będą wąsy z tego. Zrobimy cztery, przypuśćmy takie wąsiki.
I teraz tak, gdy mamy pod taką postacią, wkładamy tutaj w sam środeczek tego naszego trójkąta, zwijamy to tutaj i przyklejamy klejem na gorąco. Przyklejamy to klejem na gorąco w ten sposób. W ten sposób. I obok tego robimy to samo, kleimy wąsem. To jest za pomocą kleju, wciskamy. Mamy już przyklejone wąsy. Trochę możemy je skrócić. Z jednej strony i z drugiej. Dobrze. Na samej krawędzi tego naszego stożka przyklejamy nosek. Z czarnego koralika, może być guziczek. Co ktoś ma w domu, to wszystko obojętne. Przyklejamy nohala. W ten sposób. Mamy taką właśnie postać. I wypychamy to naszym wypełniaczem. Czy tam watą. Wypełniamy tą naszą myszkę. Dobrze, jeszcze troszeczkę, żeby była pulchniejsza. O, coś takiego. I tak, zawijamy to do środeczka, ten nadmiar. Wkładamy tutaj ten sznureczek, który miał być na nóżki, ale uprzednio tutaj to trzeba podkleić kleikiem, żeby nam to się skleiło. Ja tutaj sobie pomogę patyczkiem, bo trzeba uważać, żeby się nie poparzyć. O. Wkładamy po środku te nóżki. Zawijamy to i przyklejamy to od środka. Na takiej zasadzie. O, jedną stronę wyciągamy i drugą stronę. Podkleimy to jeszcze klejem trochę. Przytrzymamy to, żeby się nam skleiło.
Tak. I jeszcze tutaj w samym rożku poprawimy. Ja sobie tu pomogę. O, dobra. Mamy coś takiego. Już nasza mysza ma nogi i ręce. Dobrze. Teraz czapeczka. Nakładamy tą czapkę tutaj, o tak, w takiej postaci, ale zanim nałożymy ją, to ja sobie tutaj pozwolę, mam taki na druciku właśnie taki ten i ja sobie to podkleję, ten brzeżek, o, w ten sposób, trochę ozdobimy tą czapkę. O, przyklejamy naokoło. Tak. Już mamy gotowe. Obcinamy sobie tutaj ten rożek. Gdy mamy już taką czapę zrobioną, to wkładamy właśnie ten element taki do środka czapeczki, to ona się wtedy nam zagnie tu fajnie i można ją uformować, o, w ten sposób. I teraz tak, wkładamy klej do środka naokoło tej czapeczki i zamocujemy ją na główce naszej myszki. O, coś takiego. O, zagniemy. O. Na czubeczku właśnie tej czapki umocujemy pomponika. Ja akurat wezmę białe. Przyklejamy. Ja też sobie tu pomogę, żebym się nie poparzyła. O. Dobrze. I teraz, tak jak wcześniej mówiłam, potrzebujemy markerów. Jak tu mam akurat czarny i mam taką, nie macie coś, to może być i biały marker. To rysuję sobie oczka, takie owalne oczka tym markerem, o, coś takiego. I I białe źrenice. Żeby nasza myszka wyglądała ładnie, możemy sobie wyciąć serducho z czerwonego filcu. Przykleimy je na brzuszku, a zaraz pokażę Państwu, jak zrobić uszy do niej. Bo jeszcze mysza musi mieć uszy. Mamy taką postać, o, niech se siedzi. Do zrobienia uszu potrzebny nam właśnie jeans, kawałki jeansu. Wycinamy sobie takie jakby dwa płatki kwiatka. O, coś takiego. Mamy jeden. To będzie jedno ucho. I wycinamy drugie. To samo robimy z białym filcem. Też wycinamy dwa razy taki płatek, który musimy ze sobą zeszyć. O, mamy coś takiego. Robimy to samo i odznaczamy to na filcu. Wycinamy to i teraz pójdziemy to zeszyjemy. To będą uszy naszej myszki. Można uszyć jej sukienkę, spodenki, jak to tam trochę wyobraźni. I teraz idziemy zszyć. Teraz zszywamy ze sobą te dwa elementy. Mamy jeden i teraz drugi. Wycinamy nadmiar tkaniny naokoło. No. Mamy jedno, drugie. I wywracamy to. Już.
Mamy. Trochę ciężko. Mamy jedno ucho. A teraz zawracamy drugie. Udało się. Tak mamy wykonane takie dwa uszka. Idziemy teraz przykleić do naszej myszki. Gdy mamy już takie uszki, co wcześniej zeszywaliśmy, wyrównamy to i w sam środeczek tutaj wpuszczamy to odrobinkę kleju. Tak ze sobą je łączymy, żeby powstała nam taka muszelka. O, mamy jedno ucho. Przytrzymamy, żeby nam się skleiło. I robimy to samo. I mamy drugie uszko. O. Wyrównamy sobie tutaj. Obrys tutaj, żeby nam się nie ten. I w tej postaci, w samym krawędzi tego ucha puszczamy kleju i mocujemy. Mocujemy, przytrzymam sobie tutaj patyczkiem jedno uszko i drugie uszko. Wyszła nam taka śmieszna mysza, którą możemy sobie zrobić taką tutaj zapineczkę i porobić takich myszków na choinkę. Ja wcześniej tutaj właśnie zaraz pokażę, zrobiłam całą rodzinę. Można sobie ozdobić, można spodenki, można sukieneczkę uszyć do takiej myszki. Ja tu wcześniej właśnie przygotowałam całą rodzinkę. Mama, tata i mały dzidziuś. To z tej właśnie foremki mniejszej, co Państwu podawałam wymiary, to była nasza ta mniejsza myszka, a tu są te większe. I z tej dużej foremki właśnie 20, co było na 10, wyszyłam też z jeansu taki trójkącik, tylko zamiast powstać myszka, no to na patyczku zrobiłam taką choineczkę. Ktoś tam może ją sobie zamocować na, tutaj akurat wziąłam takie krążki drewniane i taką zrobić sobie dekorację.
Świąteczną na choinkę czy na stół. Zapraszam serdecznie do wykonania takich myszek i nadesłania na filmików do Żychlińskiego Domu Kultury. Żegnam Państwa serdecznie. Do usłyszenia w nagraniu kolejnego. Mam taki pomysł właśnie następny, przygotuję i nagramy kolejny filmik, tak żebyście się nie nudzili w domu w tym naszych takich właśnie sytuacji takiej, jaką mamy. Do widzenia.